Jakichś rzeczy odkrywczych bardzo nie, bo yy, odkąd piłka została wymyślona i odkąd w nią grają ludzie, zawsze tak było, że sytuacje niewykorzystane się mszczą. Jak się nie strzela bramek, to się, to się je dostaje. Nie? No, można by było szukać jakichś, to prawda, powiedzmy, yy, merytorycznych uzasadnień z tego względu, że, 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 że no, bramkarz dzisiaj Krzysiu, prawda, przyszedł do nas po, po jednym czy po dwóch dniach, więc trudno było wymagać też komunikacji między, między linią środkowych obrońców a nim. Natomiast no, mieliśmy sytuację yy, bramkowych dużo, strzał w słupek, yy, to nie, nie tylko brak szczęścia, to dziękuję, to, to również, no, można powiedzieć, brak umiejętności, nie? Aczkolwiek myślę, że, że o, o tyle jest to nieprzyjemne, że, że, że no nie widzę faktora, nie widzę jakiejś płaszczyzny piłkarskiego rzemiosła, w której byliśmy słabsi, bo my wszystkim byliśmy lepsi. Począwszy od tej podstawowej, merytorycznej, czy tej, tej fundamentalnej, tlenowej, skończywszy na, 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 na takich tam jakichś zaległościach techniczno-taktycznych. Natomiast zabrakło tego, co pan powiedział na samym wstępie, bramek. Sytuacji było, zabrakło bramek, natomiast no mówię, no drużyna, w której kadrze jest szesnastu młodzieżowców, no nabywa doświadczenia tylko meczowego. Ja początek meczu tylko troszeczkę będę miał pretensje, bo te osiem minut to była troszeczkę histeria. Potem była gra już w większości na jedną bramkę, natomiast no, stracona bramka po stałym fragmencie gry, bardzo prosta, sprokurowana po błędzie naszym, to, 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 to będę musiał porozmawiać z kryjącymi obrońcami. No a potem nadinterpretacja tezy, no bo tak tutaj trener Achrem powiedział po meczu, widział nas w Liwie, wiedział, że, że, że piłkarsko są słabsi, w związku z czym zastosował bardzo prostą, prostą taktykę, której ja strasznie nie lubię, natomiast no, czasami ona jest skuteczna, kopnij i biegnij. I dzisiaj parę takich obiegnięć przeszło, dwa strzały czy trzy oddane, z tego dwie bramki. No jest, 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 jest strata punktów. Pierwszy mecz, no natomiast yy, drużyna wie, co ma grać, natomiast wykonawców wracają, wraca bramkarz, mam nadzieję, wraca Paweł Tomaś po wakacjach. Myślę, że ludzi podnoszą tam rywalizację, no w tym kierunku musimy iść, na pewno nic nie zmienimy, nie, nie, nie będziemy próbowali jakichś tanich rozwiązań, nie będziemy grali tej grze piłki, o której wcześniej mówiłem, kopnij, biegnij, będziemy szukali rozwiązań piłkarskich, to, to z tym czasu kiedy też o tym opowiadać. Natomiast do wykonawców mamy to, co mamy i, i, i są to ludzie, którzy wcześniej się przygotowali. Jestem tego święcie przekonany i jakbym w to nie wierzył, to, to, to tego bym nie mówił.